Briefing geodezyjny Głównego Geodety Kraju. Zapotrzebowanie na techników geodetów. Zjazd mierniczy w Opatowie. Zwycięska praca dyplomowa. Witam na kanale OkiemGeodety. Zapraszam do oglądania. Briefing geodezyjny Głównego Geodety Kraju. Blisko pięćset osób wzięło udział w pierwszym z comiesięcznych briefingów Głównego Geodety Kraju, który odbył się w formie zdalnej na platformie Zoom dwudziestego dziewiątego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. To nowa era w komunikacji urzędu. Główny geodeta kraju zapowiada pełną transparentność i traktowanie administracji jako służby dla obywatela. Co konkretnie planuje GUGiK na najbliższy rok? Oto najważniejsze konkrety w pigułce. Na tapecie jest nowelizacja prawa. Główny geodeta kraju zapowiada uwolnienie kolejnych danych, w tym informacji o działkach i budynkach, a także zniesienie opłat za mapy na cele edukacyjne. Co ciekawe, urząd chce uprościć zgłaszanie prac geodezyjnych i wprowadzić pełną cyfryzację narad koordynacyjnych. Koniec z papierowymi legitymacjami. Jesteśmy na finiszu wdrożenia elektronicznego świadectwa uprawnień zawodowych w aplikacji mObywatel. Geodeta na gruncie wylegitymuje się telefonem. Nadchodzi Smart Geoportal i centralizacja baz danych. GUGiK tworzy system, który pozwoli pobrać dane z dowolnego powiatu w Polsce przez jeden centralny e-wniosek, bez szukania lokalnych stron starostów. Planowana jest budowa jednolitego systemu do prowadzenia państwowego zasobu, co ma być inwestycją w przyszłe oszczędności. Powołano zespół do spraw utworzenia samorządu zawodowego geodetów. Główny geodeta kraju chce, by Izba Zawodowa przejęła część zadań nadzorczych od administracji państwowej. Mimo gotowości technicznej systemu S I N, Ministerstwo Sprawiedliwości blokuje automatyczne przesyłanie zawiadomień z ewidencji gruntów do ksiąg wieczystych. Główny geodeta kraju zapowiada jednak dalszą walkę o to ułatwienie dla obywateli. Pan Andrzej Żylis zapowiada, że kolejne briefingi będą tematyczne i skupione na konkretnych problemach. Następne spotkanie już pod koniec lutego. Jest to kolejna z tego typu inicjatyw za czasów pana Andrzeja Żylisa na stanowisku głównego geodety kraju. Stara się informować na bieżąco o aktualnych działaniach i przyszłych operacjach, co warto docenić, gdyż w przeszłości wyglądało to trochę inaczej. Zapotrzebowanie na techników geodetów. Wyszło najnowsze obwieszczenie ministra edukacji z prognozą zapotrzebowania na zawody w szkolnictwie branżowym. Czy technik geodeta znajdzie się w czołówce zestawienia? W prognozach regionalnych technik geodeta jest obecny wszędzie. W trzynastu województwach jako zawód o istotnym zapotrzebowaniu, w trzech jako zawód o zapotrzebowaniu umiarkowanym. W kilku regionach, w tym lubelskim, lubuskim, podkarpackim, widać wręcz awans z kategorii umiarkowane do istotne. Co to oznacza dla branży geodezyjnej? Po pierwsze, zapotrzebowanie na techników jest mocno regionalne. Firmy geodezyjne potrzebują ludzi tam, gdzie realnie dzieją się inwestycje, a niekoniecznie tam, gdzie widać to w ogólnopolskim rankingu. Po drugie, dla szkół i samorządów to jest ważny argument. Skoro wojewódzkie prognozy pokazują istotne zapotrzebowanie, to jest podstawa, żeby kierunki geodezyjne utrzymywać, a nawet rozwijać, zamiast je po cichu wygaszać, bo na papierze nie jesteśmy modnym zawodem.
Po trzecie, dla uczniów i młodych techników wniosek jest prosty. Jeżeli myślisz o geodezji, to w wielu regionach nadal jest to zawód z realnymi perspektywami pracy. Szczególnie jeśli nie zatrzymasz się tylko na szkole średniej, ale dołożysz specjalizację. G I S, skaning laserowy, B I M. To są obszary, gdzie technik z praktycznymi umiejętnościami jest na wagę złota. Moim zdaniem ten dokument M E N pokazuje jedno. Bez techników geodetów inwestycje po prostu nie ruszą. I to jest coś, o czym warto głośno mówić, zarówno w szkołach, jak i w rozmowach z decydentami. Czwarty Zjazd Mierniczych Geodezyjnych w Opatowie. W dniach dwudziestego drugiego do dwudziestego piątego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku Opatów stał się stolicą polskiej geodezji. Czwarty Zjazd Mierniczych Geodezyjnych, zorganizowany przez Ogólnopolski Związek Zawodowy Geodetów i Starostę Opatowskiego, był połączony z uroczystymi obchodami stulecia ustawy o mierniczych przysięgłych z tysiąc dziewięćset dwudziestego piątego roku. Ranga zjazdu została podkreślona przez liczny udział przedstawicieli administracji rządowej i nauki. Wydarzenie objęli patronatem między innymi Andrzej Żylis, główny geodeta kraju, który wygłosił referat o zaufaniu publicznym w zawodzie, Józef Bryk, wojewoda świętokrzyski oraz Renata Janik, marszałek województwa, władze uczelni technicznych, Politechnika Świętokrzyska oraz instytutów badawczych I G I K. Zjazd skupił się na praktycznych i prawnych aspektach pracy mierniczego. Kluczowe punkty programu to debaty legislacyjne, omówienie nowelizacji artykułu jedenaście dwanaście b ustawy Prawo geodezyjne i kartograficzne wzmacniającej status geodety uprawnionego, warsztaty specjalistyczne, sesje z udziałem sędziów i adwokatów na temat rozgraniczeń, podziałów nieruchomości oraz opinii dotyczących stosunków wodnych. Technologia, prezentacja najnowszego oprogramowania C G O oraz nowoczesnego sprzętu pomiarowego marek takich jak Stonex. Ważnym elementem była wizyta w Muzeum Geodezji i Kartografii w Opatowie, noszącym imię profesora Eugeniusza Romera, gdzie główny geodeta kraju przekazał cenne archiwalne mapy. Zwieńczeniem spotkania była uroczysta gala stulecia w murach zamku Krzyżtopór w Ujeździe, stanowiąca wyjątkową okazję do integracji środowiska. Czwarty zjazd w Opatowie potwierdził silną tożsamość zawodową mierniczych i ich gotowość do wyzwań cyfrowej transformacji państwa. Wydarzenie stało się platformą łączącą bogatą historię zawodu z najnowszymi trendami technologicznymi. Zwycięska praca dyplomowa. Opublikowano wyniki ogólnopolskiego konkursu na najlepsze prace dyplomowe z geodezji i kartografii, organizowanego przez S G P i GUGiK. Zgłoszonych prac było pięćdziesiąt dwie, trzydzieści trzy magisterskie i dziewiętnaście inżynierskich. Pracę oceniała dwudziestoosobowa komisja. Pierwsze miejsce w kategorii prac magisterskich zajęła Maria Pięk. Predykcja i wykrywanie anomalii przemieszczeń w szeregach czasowych I N S A R z wykorzystaniem metod A I. Praca opisuje w pełni zautomatyzowany system do prognozowania ruchów terenu oraz wykrywania anomalii dla trzech kluczowych zbiorników retencyjnych w południowo-zachodniej Polsce: Nysy, Otmuchowa i Raciborza Dolnego. Wykorzystano w niej dane I N S A R z misji Sentinel jeden z lat dwa tysiące osiemnaście do dwa tysiące dwudziestego trzeciego.
Badanie wykazało, że inteligentne modele sekwencyjne pozwalają na precyzyjne i niezawodne monitorowanie stabilności podłoża wokół infrastruktury hydrotechnicznej. W kategorii prac inżynierskich pierwsze miejsce zajęła Aleksandra Lis i Karolina Wolska. Realizacja poziomej osnowy geodezyjnej na potrzeby obsługi Zamku Królewskiego na Wawelu. Tematem pracy było przedstawienie procesu realizacji osnowy geodezyjnej poziomej w kontekście obsługi jednego z najważniejszych zabytków Polski – Zamku Królewskiego na Wawelu. Osnowa geodezyjna, będąca zbiorem punktów o znanych współrzędnych, pozwala na dokładne wyznaczenie w odniesieniu do niej położenia elementów infrastruktury oraz monitorowanie przemieszczeń. Jest to szczególnie istotne w przypadku zabytków takich jak Wawel, gdzie nawet najmniejsze zmiany w stabilności wzgórza i budynków mogą mieć poważne konsekwencje. W pracy zostały omówione kluczowe aspekty związane z projektowaniem, stabilizacją oraz pomiarami geodezyjnej osnowy poziomej wraz z analizą uzyskanych danych w celu zapewnienia najwyższej precyzji i wiarygodności wyników. Wręczenie nagród ma odbyć się w drugiej połowie marca dwa tysiące dwudziestego szóstego roku w siedzibie GUGiK w Warszawie, a konkurs objęli patronatem Główny Geodeta Kraju i Komitet Geodezji P A N. I tym akcentem kończymy ten tydzień. Widać trzy rzeczy. Administracja zaczyna komunikować się częściej i konkretniej. Rynek nadal potrzebuje ludzi, a środowisko żyje. Od spotkań branżowych po tematy młodych jak I N S A R czy A I. Jeśli idziecie w teren, ubierzcie się ciepło, bo początek przyszłego tygodnia ma być bardzo mroźny. Trzymajcie poziom i do zobaczenia w kolejnym materiale.